Witajcie moi drodzy w moim kolejnym woolcaście. Jest szaro, buro i ponuro, więc jest ciemno, ale mam nadzieję, że wszystko to, co będę chciała Wam pokazać, będzie pięknie, ładnie widać. E, słuchajcie, narobiło się tyle różnych vlogów, a w szczególności tych vlogmasów, czyli takich krótkich vlogów mm, grudniowych. E, bardzo często też są takie vlogi, że się je wrzuca codziennie, e, takie krótkie, jakieś historyjki, nie wiem, e, i nie sposób tego wszystkiego oglądnąć. Po prostu ja nie jestem w stanie oglądać wszystkiego, także cieszę się, że niektóre osoby zdecydowały się wrzucać na przykład jeden film po paru dniach, to wtedy jest trochę, trochę łatwiej. Ale tak, mimo wszystko bardzo ciężko teraz oglądnąć wszystko. W ogóle vlogów jest bardzo dużo, w ogóle osób, które nagrywają vlogi dziewiarskie jest bardzo dużo. Ja się bardzo cieszę, bo lubię sobie dziergać i oglądać różne osoby. Zawsze to jakoś tak milej i też można się zainspirować jakimiś różnymi fajnymi rzeczami, zobaczyć, co ktoś robi, albo z jakichś włóczek, z jakich włóczek korzysta, to jest fajne. Um, I też e, zauważyłam, że są też vlogi takie, które opowiadają o tym, jak było na targach. Mam na myśli targi Yarnfest, które miały miejsce we Wrocławiu drugiego grudnia, które organizowałam. I nie wiem, czy oglądałam już wszystkie takie vlogi, więc dajcie mi znać, kto nagrał takiego vloga, gdzie opowiada o targach. Możecie wpisać w komentarzu, może wiecie, kto to taki jest, a może wy sami oglądacie i macie e, taką recenzję albo jakąś taką e, opowieść, jak było, nie wiem, dajcie mi znać, miło mi się to ogląda. Chętnie zobaczę, posłucham, co tam macie do powiedzenia na temat właśnie targów albo co przywieźliście z tych targów. Generalnie, jeżeli chodzi o vlogi, które oglądam, to staram się pod każdym zostawić komentarz. Staram się to robić, więc tak. Ostatnio właśnie ze względu na, na te targi, gdzie mój mąż bardzo mi pomagał przy właśnie targach, chciałam mu jakoś podziękować i zaprosiłam go do restauracji. I w tym samym dniu odbywały się targi dobrego designu we Wrocławiu, które w ogóle odbywały się w Concordii, <laughs> czyli tam, gdzie ja organizowałam targi. A restauracja była niedaleko, więc poszliśmy sobie jeszcze te targi zobaczyć. To są takie targi, gdzie są, gdzie jest dużo różnych takich wystawców, też rękodzielników, ale bardziej tutaj mamy jakieś grafiki, plakaty, kubki, kubeczki, ceramika, świeczki, jakieś takie rzeczy, nie? Więc poszliśmy zobaczyć, co tam mają ciekawego. Byliśmy tam chyba z pół godziny i trzy sklepy W trzech sklepach coś kupiliśmy, więc tak trochę się śmialiśmy z tego, że my to w ogóle bardzo szybko takie rzeczy załatwiamy. No i jedną z takich rzeczy, którą sobie przyniosłam z tych targów, jest kubek, nowy kubek, słuchajcie, nowy kubek, zobaczcie. Ale nie mogłam przejść obojętnie e, obok tego kubeczka, no bardzo mi się podobał taki. On jest w ogóle mały, malutki jest, ja lubię małe kubki. E, takie małe kubki są idealne na kawę, która się leje z mojego ekspresu. E, nie lubię dużych kubków raczej, e, więc ten jest spoko i bardzo mi się podobał kolor i w ogóle naprawdę. Tu jeżeli jesteście zainteresowani, kto robi takie kubki, to wzięłam też namiary, żeby Wam powiedzieć. I to jest Studio Magenta, Studio Magenta, proszę bardzo. E, I ta osoba w ogóle robi takie ciekawe też kubki. To mnie w sumie zaciekawiło, że um, możecie wysłać tej osobie podobiznę swojego pupila, na przykład psa, e, i ona zrobi taki kubek z takim właśnie pupilkiem waszym, ale ten pupil jest w środku, w kubku, nie, nie jest namalowany na zewnątrz, tylko jest kubek i w środku jest tak jakby figurka tego psa. E, I jak nalejecie sobie kawę, no to ten pies tak jakby głowa mu wystaje z tej kawy i no, to jest tutaj, możecie to zobaczyć na tym obrazku. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że widać. Dla mnie to było takie dziwne trochę. Znaczy na pewno jest na to zapotrzebowanie, jeżeli właśnie coś takiego się robi, ale no nie wiem, pijecie kawę i patrzycie sobie prosto w nos tego waszego psa. Nie, nie wiem, nie kumam, ale okej. To takie ciekawe, może ktoś jest zainteresowany. Um, Świeczki moje ulubione i w sumie wiedziałam, że oni tam będą, dlatego pobiegłam od razu e, tam i słuchajcie, ostatnią wzięłam. Wzięłam ostatnią o zapachu czekoladowym. Jeżeli lubicie świeczki e, właśnie o takim zapachu, jeżeli lubicie czekoladowe świeczki, to M K Design robi najlepsze. Naprawdę, wierzcie mi, e, ja różne czekoladowe świeczki miałam, e, ale ta jest najlepsza. Po prostu pachnie w całym mieszkaniu czekoladą. I ja miałam też różne świeczki z ich firmy, ale ta czekolada jest najbardziej intensywna, jest po prostu mega, Wam polecam. Wiem, że nie każdy lubi czekoladowe świeczki, ale jeżeli ktoś lubi i szuka jakiejś fajnej czekolady, to moi drodzy, M K. M K Design. O, bardzo polecam. A kupiłam jeszcze jedną świeczkę, bo chciałam spróbować w takim, w takim, jak to się nazywa? No, nie słoik, tylko no w tym.
W puszce. <laughs> W puszce sobie kupiłam o smaku las, o smaku, o zapachu lasu, o, zap- o zapachu lasu i doszłam do wniosku, że fajnie będzie, e, fajnie tutaj będzie nam pachniało świętami na święta, lasem na święta, o, to chciałam powiedzieć. Więc e, te dwie świeczki sobie wzięłam. E, ja polecam Wam na pewno czekoladową. E, tej o zapachu lasu jeszcze nie, e, nie odpalałam, więc nie wiem, nie wiem, jak bardzo jest to intensywny zapach. I w ogóle ta pani, bo mi się przypomniało, teraz widzę, co mam na stole, ta pani ze studia Magenta, gdzie kupiłam sobie kubek, dała nam w prezencie, ponieważ targi trwały dwa dni, były w niedzielę do osiemnastej, byliśmy chyba o siedemnastej albo siedemnastej trzydzieści, więc tak na zakończenie doszła do wniosku, że da nam pieroga. Takiego pieroga. I ja nie wiem, co się z takim pierogiem robi, szczerze mówiąc, więc leży sobie. Nie wiem, co mam z nim zrobić, mam go gdzieś położyć, nie mam zielonego pojęcia, co powinnam zrobić z tym pierogiem. <laughs> Nie wiem, ale bardzo miły gest, bardzo mi, <laughs> bardzo, bardzo mi miło. No i jeszcze jedna rzecz, bo my ostatnio z mężem szukamy sobie różnej grafiki albo e, jakichś fajnych takich e, rzeczy, które moglibyśmy powiesić sobie na ścianie. E, Też szukamy czegoś do kuchni, e, żeby też powiesić coś fajnego i tak podeszliśmy do, do pewnego stoiska z grafikami i tak oboje w tym samym momencie to, to, to jest właśnie to. I już Wam pokazuję, co to jest. Jeszcze nie mamy ramki, ale bardzo nam się to spodobało. Zobaczcie. O. Bardzo fajne. Taki klimacik. No i myśleliśmy, czy by tego w kuchni właśnie nie powiesić u nas, bo to tak pasuje nawet, ale nie wiem, zobaczymy, gdzie to powiesimy. Jeszcze nie mamy ramki. Myślę, że jak będziemy mieć ramkę, to już inaczej będzie można tutaj patrzeć. I w ogóle ten, ta grafika, to chyba grafika jest, ta grafika nazywa się Wakacje. Wakacje, więc chyba pasuje. I tutaj zobaczmy. To jest Martyna Lewicka. Martyna Lewicka, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Bardzo ładne różne tam grafiki były. Bardzo nam się one podobały. No ale ta jedna naprawdę to tak było śmiesznie, że właśnie podeszliśmy i tak. Oboje byliśmy zgodni co do tego. Dobra. To to jeżeli chodzi o, targa, o targi, to były targi dobrego designu. One bardzo często we Wrocławiu się pojawiają, więc Wam oczywiście polecam. Um, pokazałam Wam takie rzeczy, bo to są takie, wiecie, rękodzielni- rękodzielnicze rzeczy, może Was one zainteresują.
To teraz tak, przejdźmy może do drutów, bo to jest przecież najważniejsze. Ja mam na sobie moją kamizelkę Oxford West, już drugą, dwie zrobiłam e, ostatnio, to jest, to jest już druga, tak. Ona właśnie tak wygląda. Jest trochę większa niż ta jasna, którą zrobiłam. Tą jasną znacie, bardzo dużo osób widziało tę kamizelkę na targach, bo ją miałam na sobie. I ona jest mniejsza, właśnie w takich kolorach jasnych, czyli jest jasny kolor, a tutaj paski są takie ciemniejsze, czyli kolory są na odwrót jak tutaj. Tak właśnie chciałam sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I no, i tak, i skończyłam tę kamizelkę. Jeżeli chodzi o wzór, już go prawie napisałam. Wybaczcie, że tak długo trwa, ale mm, no nie będę ukrywać, że pogoda, która jest za oknem, jakoś tak sprawia, że jest jak jest. Ja bardzo nie lubię, jak jest ciemno i strasznie jakoś tak mnie opóźnia to w wielu różnych moich czynnościach, więc tak, tak jest. Ale ja już prawie ją napisałam i co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy czwartek. Planuję jutro, planuję jutro testy rozpocząć, w sensie szukać osób chętnych na testy, więc zobaczymy. No i myślę, że w styczniu ta kamizelka już, w styczniu już będzie na pewno wzór na kamizelkę dla Was dostępny. Jeżeli chodzi o samą kamizelkę, to bardzo fajnie, bardzo łatwo się ją przerabia. Nie ma tutaj według mnie żadnych jakichś takich nie wiadomo jakich trudności. Wydaje mi się, że jest ona nawet łatwiejsza niż Simply the West, ponieważ robi się od dołu, a nie od góry i wydaje mi się, że właśnie kamizelki robi się łatwiej od dołu, a nie od góry, więc wydaje mi się, że ta kamizelka, mimo tego, że ma warkocze, w ogóle nie jest jakoś skomplikowana, więc jeżeli ktoś już się obawia, że nie wiem, nam nie da sobie rady, to nie ma takiej opcji, to jest prosta, prosty udzierg, więc, więc tak. Um, Włóczka to Double Sunday od Sandnes Garn. Taka właśnie to jest włóczka. <clears throat> I tutaj, jeżeli chodzi o ten niebieski kolor, właśnie nie wiem, jaki to jest kolor, to nie jest niebieski, to jest taki brudny niebieski, albo szaro-niebieski, albo niebiesko-szary, nie wiem, ale taki jest brudny, bym powiedziała, niezależnie od tego, jaki to jest kolor, to jest taki brudny. To tutaj mamy kolor sześćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. No i ta kamizelka jasna jest mniejsza, ona była taka, nie chcę powiedzieć obcisła, ale przylegająca do mojego ciała. Ta jest większa i jest taka, zobaczcie, jest taka, widzicie? Taka jest e, luźniejsza. Też jest fajna i powiem Wam szczerze, że nie mogę się zdecydować, która podoba mi się bardziej, czy podoba mi się ta mniejsza, czy ta większa i w którym kolorze podobają mi się bardziej. Chciałam w sumie tę e, dać na sprzedaż, ale teraz to się zastanawiam. A więc tak. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co mam z tym fantem zrobić, kiedy po prostu wszystko mi się, mm, wszystko mi się podoba.
Ale zapewne tak będzie, że ją po prostu sprzedam, bo ja wiem, że po jakimś czasie, może za pół roku, e, znowu zrobię tę kamizelkę w jeszcze innym kolorze, więc nie ma co zbierać. Ja już ostatnio się nazbierałam różnych rzeczy właśnie, e, robionych, typu swetry, e, i tak dalej i pozbyłam się naprawdę wielu, wielu rzeczy. E, parę sprzedałam, parę oddałam i nadal mam wrażenie, że tam nic nie ubyło z tej mojej szafy. Jeszcze zostało mi parę czapek, e, na sprzedaż i to wszy-, i to wszystko, <laughs> więc nie ma co zbierać, bo to i tak się na nowo robi i tak na nowo będzie się robiło różne rzeczy. Chociaż wszystkie te rzeczy, które robimy, są piękne i szkoda i żal się z nimi rozstawać, to, e, nie ma co, nie ma co zbierać. Dobrze, to jeżeli chodzi o kamizelkę. E, co jeszcze zrobiłam w tym czasie? Mm, słuchajcie, zrobiłam, e, czapkę. E, nie wiem, czy pamiętacie, pokazywałam Wam, e, taką czapkę, którą zobaczyłam na, na targach, e, w sklepie Biferno. Oni właśnie mieli z tej włóczki taką właśnie czapkę, taką zwykłą czapkę. E, I bardzo mi się ta czapka spodobała. E, I pomyślałam sobie, że ja też taką zrobię. E, I dostałam od sklepu Biferno właśnie dwa moteczki na tę czapkę. Jest to włóczka Cardiff Brushmere. Ostatnio zastanawiałam się, jak to się czyta Brushmere, no ale jak jest kaszmir, no to chyba Brushmere, więc tak sobie, e, wymyśliłam, że to chyba tak się czyta. To jest, e, Cardiff Brushmere. Bardzo, e, bardzo przyjemna włóczka, to jest sto procent kaszmiru, e, i to jest włóczka odpowiednia na druty sześć do sześć i pół milimetra, a kolor to sto jeden. E, I właśnie tam, e, Karolina chyba, Karolina, Karolina robiła tą czapkę drutami sześć milimetrów i powiedziała mi, że ona bardzo mocno zaciska, więc jeżeli ja też zaciskam, to jej też, to mi też wyjdzie tak właśnie jak jej, że mocno fajnie zbite te oczka tam będą. No ale nie, e, mi tak nie wyszło, mi tak ta czapka nie wyszła. Sprułam ją, e, robiłam ją na sześć milimetrów, właśnie sprułam i zrobiłam tę czapkę na pięć milimetrów, czyli jeszcze, e, jeszcze mniejsze druty i też nie jest jeszcze aż tak, e, te oczka jeszcze nie są, widzicie, tak zbite jak u niej. Widzicie? Nie są te oczka aż tak. No, mm, tamte, tamta czapka miałam wrażenie, że jest taka, tak mocno jest zbita. No i oprócz tego ja ją sobie jeszcze wyczesałam, coś mnie tak pokusiło, że sobie ją wyczeszę, więc ma taki puszek, jak widzicie. Ale ta włóczka jest tak przyjemna. Naprawdę, ta włóczka jest tak przyjemna. Mega jest. Taka czapa. Tutaj wystaje.
No. Bardzo Wam polecam. To jest zwykła czapka, możecie się posiłkować Easy Beanie, tylko tam sobie przeliczyć oczka i, i po prostu zrobić sobie taką czapkę. Ja ją jeszcze dodatkowo wyczesałam i ten puszek właśnie tak tutaj, no... Bardzo mi się podoba. Naj, najbardziej podoba mi się to, że ona jest taka mięciutka. To jest naprawdę e, niesamowite, jakie to jest e, mięciutkie. Polecam. Chociaż cena za jeden motek no, jest dosyć duża, e, bo widziałam u Kasi, Kasia też ma tę włóczkę, e, to no trochę, trochę jest duża, ale jak lubicie takie mięciutkie rzeczy, to nie wiem, może czasem warto jest e, zainwestować chociaż na czapkę, żeby mieć jakąś taką luksusową. Tak, to to jeżeli chodzi o czapkę, którą zrobiłam. Dużo u mnie na drutach w ogóle nie ma, więc tak. No i słuchajcie, tą czapkę w ogóle też zrobiłam, bo potrzebowałam jakiś taki przerywnik przed moim projektem na bal noworoczny, bo jak pamiętacie, razem z Kasią organizujemy bal noworoczny, dziewiarski bal noworoczny, na który Was oczywiście zapraszamy. Bal będzie się odbywał szóstego stycznia we Wrocławiu, właśnie w Concordii. I osoby, które były na targach, to to nie jest ta sala, w której były organizowane targi. Nasz bal będzie w zupełnie innej sali, w bardzo wysokiej sali. Cała ta sala jest z cegły. No jest przepiękna po prostu i bardzo się cieszę, że, że tam właśnie to się odbędzie. My Was jak najbardziej zapraszamy, zachęcamy, będzie super impreza i ja właśnie teraz szykuję sobie, szykuję sobie kreację, ponieważ trzeba mieć coś dzierganego na sobie. Może to być pełna kreacja, pełna rzecz, a może to być też jakiś dodatek, na przykład torebka, apaszka czy coś. No i ja robię sobie, słuchajcie, coś takiego, tak to wychodzi. Szkoda, że nie ma słońca. Jakby było słońce albo jakieś światło, to te cekiny tutaj tak fajnie się mienią. Szczególnie widać to wieczorem, jak właśnie dziergam. Tak to wygląda. Ja miałam w ogóle plan zrobić coś innego, ale już wiem, że na to coś innego nie zdążę. Po prostu nie mam takiej, jakby to powiedzieć, psychicznej mocy w grudniu, żeby to zrobić i zdecydowałam się jednak, że zrobię tę, tę wersję inną, pierwotną, więc kto mnie obserwuje, ten wie, że to będzie summer top. Właśnie na ramionczkach taki, taki top na, taki top właśnie z włóczki Thin Line i w połączeniu z włóczką z cekinami.
Nie wiem, czy to wy tutaj widzicie, że to się tak mieni, ale właśnie jakby światło padało, jakieś, jakiekolwiek, to naprawdę super to wygląda. No i robię to właśnie tak jak powiedziałam z włóczki Tynline od Sandnes Garn. To jest bardzo cieniutka, fajna włóczka, w ogóle jest świetna na lato. Jeżeli szukacie czegoś fajnego na lato, jest świetna na lato, aczkolwiek łatwo się nią nie przerabia. Osoby, które przerabiają tę włóczką, przerabiają tą włóczką kiedyś, wiedzą, że to nie jest włóczka taka przyjemna do przerabiania. A ja ją połączyłam sobie, zobaczcie, z czymś takim. O, to jest właśnie taka nitka z cekinami i tą nitkę z cekinami dostałam też od sklepu Biferno na drutozlocie. I tak ona wygląda. I to jest, słuchajcie, włóczka od Austermana. O. I to połączyłam sobie razem i też nie jest łatwo, bo czasami jest tak, że jakaś włóczka jest kłopotliwa, to połączymy sobie z czymś, mamy dwie nitki i trochę łatwiej nam się pracuje. Ale tutaj to nie zdało absolutnie egzaminu, ponieważ ta nitka też nie jest łatwa do przerabiania, bo ona też jest zrobiona tak jakby z paru niteczek, nie wiem nawet z ilu, no z trzech na pewno. I bardzo często ona mi się tutaj zaciąga w tej pracy. Zaciąga mi się dosyć często. Tego oczywiście nie widać i widać nie będzie, na szczęście, ale tak, no nie jest to, nie jest to łatwe, trzeba uważać właśnie jak to się przerabia. No i co ważne tutaj chcę powiedzieć, to ta nitka, chociaż wydawałoby się, że jest czarna, to ona taka czarna nie jest. To nie jest taki czarny kolor. Może to jest bardziej taki antracyt. Generalnie tam są tylko dwa kolory do wyboru. Albo taki właśnie ciemny, antracyt. Przecież jest napisane. <laughs> Jest albo taki ciemny, albo taki jasny. Ten jasny nie wiem w ogóle jaki jest, bo go nie trzymałam w ręce, nie wiem. Ale ten właśnie antracyt z tym czarnym dają taki melanż. Widzicie, że ta robótka nie jest taka czarna, czarna, tylko jest taka melanżowa z tymi cekinami. No ja dodatkowo jeszcze mam małe plany, jak już skończę tą rzecz, ale nie chcę za dużo zdradzać. Nie chcę za dużo zdradzać, nie chcę za dużo mówić. No, jak to wszystko będzie. Łyczek kawki. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że w tym roku nie robię żadnych prezentów świątecznych. W ogóle nie, nie czuję już od jakiegoś czasu świąt specjalnie.
Takie one są dla mnie, bo są. Szczerze mówiąc, chciałam, żeby już było po świętach. Może też z tego względu właśnie jest tak, że zabrałam się za, za organizację Wigilii Dziewiarskiej, bo to są dla mnie takie miłe i przyjemne spotkania. Nasza Wigilia Dziewiarska już w sobotę szesnastego grudnia i nie mogę się jej doczekać. Parę osób będzie i naprawdę będzie bardzo, bardzo przyjemnie, ja to już wiem. Będę starała się nagrać dla Was relacje, żeby tutaj Wam pokazać, jak to wszystko wyglądało. Ja zachęcam inne miasta do organizacji takiej Wigilii Dziewiarskiej albo Mikołajek. Widziałam, że Gdańsk zorganizował takie Mikołajki. Właśnie mi się teraz przypomniało, jak pomyślałam o Gdańsku, pomyślałam sobie o Julce i Julka, śniłaś mi się dzisiaj. Julka, śniłaś mi się dzisiaj po prostu. Tak, przypomniało mi się, że e, robiłyśmy kardigan e, i to był chyba Julki kardigan i ja doszłam do wniosku, że go e, dokończę. I jak go skończyłam i zamknęłam oczka, to Julka doszła do wniosku, że jej się nie podoba i że odetniemy tę <laughs> część nożyczkami, którą ja zrobiłam. <laughs> Ale totalnie nie wiem, o co tam chodziło. Coś takiego mi się śniło i pewnie później, później budzik zadzwonił. Zawsze tak jest, że nie wiadomo co później i zaraz dzwoni budzik. No więc Julka, śniłaś mi się tak właśnie. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko dobrze. <laughs> E, więc tak, ja zachęcam do takich spotkań, bo one są naprawdę mm, bardzo miłe i, i fajne. Ale tak jak mówię, ja w tym roku totalnie nie skupiam się na prezentach, nie robię ich, w ogóle nie myślę o tym, żeby je robić. Nawet choinki mi się nie chciało ubierać, nie będę ukrywać. Mój mąż pierwszy raz w życiu e, ubrał sam choinkę od początku do końca. I się śmiał właśnie, że pierwszy raz ubrał tak jak chciał, jest taka jak, jak chciał. Wiecie, jak to jest z nami, kobietami, musi być tak jak my chcemy, jeżeli chodzi o ubiór choinki, czy dekorację, czy coś tam. E, więc ja mówię, wiesz co, a zrób sobie jak chcesz, więc ubrał sobie choinkę tak jak chciał i jest zadowolony <laughs> z tego powodu. No, więc tak. Mm, ja powiem Wam szczerze, że już czekam na nowy rok. Yy, tak, czekam już na nowy rok, bo ten stary jakoś tak się ciągnie. Grudzień jest takim właśnie miesiącem przemyśleń, jakichś takich refleksji i e, takiej ciszy i spokoju i może właśnie dlatego tak nie pędzę za różnymi projektami, tylko robię sobie dosyć wolno. E, ale gdzieś tam w głębi siebie czuję, że chciałabym już wystrzelić jak z procy, a jednak grudzień e, i ta pogoda mnie stopują. Więc czekam na styczeń po prostu, żeby już odlecieć w moje, w moje wszystkie projekty, tak. No, dajcie mi znać, jak to u Was jest, jak to u Was na święta, ile robicie świątecznych projektów, bo co oglądam vlogi, to widzę, że dużo tych projektów się u Was dzieje. E, dużo różnych rzeczy robicie, a to rękawiczki, a to czapki, a to jakieś inne fajne rzeczy. E, dajcie mi znać, jak to, jak to jest u Was, dajcie mi znać o tych vlogach, gdzie ktoś może mówi o targach, bo mi bardzo miło jest e, o tym, o tym słuchać.
I tak. No i to wszystko. To wszystko. Tak. Ja Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy się przed świętami. Więc e, tak, do zobaczenia. Buziaczki. Hejka!